Dobry, kreszki moje złote, ja się nazywam Damian Maciej, a to jest kolejny vlog życia codziennego. Znajduję się obecnie w Krakowie, chodzę sobie po mieście, bo dużo wcześniej skończyłem dzisiaj pracę i postanowiłem właśnie, że wam to nagram, a to moja jedyna szansa, bo za chwilę może w każdej chwili paść mi telefon. Więc czemu w ogóle chciałem wam to nagrać? Po pierwsze, żeby pochwalić się, że mogłem tu pochodzić sobie, pozwiedzać, zobaczyć co, jak i gdzie wygląda. I naprawdę mnie zachwyca, ale też, żeby dzięki temu z wami się podzielić informacją taką, że praca w Warsie, praca na pociągu jest bardzo ciekawa, bo no mogłem to zobaczyć. Pewnie sam jakbym nie pracował w Warsie, to bym tu na pewno nie pojechał, nie poszedł tutaj zwiedzać, nic patrzeć, bo uznałbym, że nie mam czasu, że muszę pracować, że mam inne obowiązki i na tym to by się skończyło. Właśnie sobie pozwiedzałem Kraków. Na pewno moje pierwsze wrażenie to jako hotelarza z zawodu jest to, że to jest mnóstwo hoteli. Co chwilę gdzieś widzę jakieś takie stare hotele, nowoczesne hotele, ale jeden obok drugiego po prostu masa jest tego. Po Warszawie aż tak przynajmniej nie chodziłem po Starym Mieście, więc nie mogłem tego zobaczyć. Ale tu jest tego multum. Też to ostatnim razem jak przechodziłem przez Kraków, żeby dojść na pociąg nocą, jest to jak się wyjdzie z dworca głównego, Kraków bije taką nowoczesnością. W Warszawie jak wyjdzie na centralnym dworcu, to aż tego się tak nie czuje, nie widzi, widzi się taką przestrzeń wolną. Jest ten Pałac Kultury i dużo wolnej przestrzeni. A tu widzi się naprawdę taką nowoczesność. No to jest też na pewno to, że Warszawa została szybciej modernizowana niż Kraków. Kraków dopiero teraz miały jakby lepsze możliwości. Też udało mi się przejść tak troszeczkę, zobaczyć parę zabytków. Jedna rzecz mnie bardzo dziwi. To mnie najczęściej dziwi, gdziekolwiek pójdę. Jak byłem teraz w... To chyba były Sukiennice, jak dobrze pamiętam. To było tam pełno stoisk z pamiątkami. I co tam znalazłem? Wzory kaszubskie. Obrusy wyhaftowane wzorami kaszubskimi i żukowskimi. I tak mówię, się tak pytam, ale tak kaszubskie tego? No, że oni tu mają wszystkie i kociewskie, i inne łużyckie jakieś ozdoby, bo jak turyści przyjeżdżają do Polski, będą w Krakowie, no to nie zawsze będą mieli czas tam zajechać. Ale to też jest w sumie takiego małego mindfucka ludziom, jak dla mnie.
Więc no jak zwykle nie chcę, żeby to było za długo, ja chcę też, żeby mi się nagrało i telefon mi nie padł, to zachęcam was do pisania w komentarzach, co myślicie o takiej właśnie możliwości zwiedzania różnych miejsc i czy też byście chcieli taką pracę właśnie pracować tak 2 tygodnie, 2 tygodnie mieć wolnego i w tym momencie też mieć czas w różnych miejscach się znaleźć, bo tak samo po Berlinie jakbym chciał, mógłbym pochodzić w jakiś weekend, jak wyjdzie mi taki lepszy obieg. Tak samo właśnie tu teraz wyszło mi, co jakiś czas mam czas, żeby po Warszawie pochodzić jakoś. Nie miałem tam aż takiej chęci, a tu miałem zobaczyć i po pierwsze z wami się tym podzielić. A to co? Do usłyszenia!